Poblane twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Disgaea pięć Alliance of Vengeance. I powiem wam szczerze, troszeczkę przy tej grze już posiedziałem. Głównie dzisiaj, ale jednak. Liczy się myszka, spadaj. I jak się to skończyło? Krzysztof bił czterdziesty piąty poziom, co w sumie jest spowodowane tylko i wyłącznie tym, że musiałem kimś leczyć. Niestety leczenie również koksy nam postaci, ale w sumie nie ma tego złego. Valvi ani trochę nie poszedł do przodu, z tego co mi się wydaje. Flone wbiła jeden poziom, z końcówki czterdziestego trzeciego wyleczyła kogoś raz. No i tak skończyła. Cecily chyba nie, nie wbiła poziomu, ale mogę się mylić, chociaż? Nie, albo? Chyba tak. Nie wiem. Priere z tego co kojarzę chyba nie, Drumdown nie. I teraz właśnie Pram z trzydziestego chyba poziomu dobiję ją do czterdziestego drugiego, bo stwierdziłem, że może nam się przydać. Zwłaszcza z jej zdolnościami e, lodowymi. Sapphire również czterdziesty drugi poziom, troszeczkę podkoksana. Red Magnus jako nasz tank oczywiście musiał się tutaj pojawić, nie ma innej opcji. I Zuna, bo stwierdziłem, że w sumie czemu nie? Jakiś taki władca ognia nam się przyda, bądźmy szczerzy. No i Rosaline. Podkoksałem ją w sumie dlatego, że taki miałem kaprys. To ja po prostu koksałem sobie Emizela po drodze. O, Artina też ma trzydziesty szósty. Zeroken trzydziesty trzeci. Koksałem sobie Emizela, to jak widzicie ma trzydziesty poziom. Bo stwierdziłem, że chcę również te postaci na samym końcu jakoś je podnieść w rankingu, ale mm, Emizela ciężko się koksało samemu, bo on bardzo ma niestety dosyć wysoką umieralność, więc wspomagałem go Rosaline, przez co stwierdziłem, że Rosaline dobije już do tego czterdziestego drugiego, a Emizel jeszcze jest w tyle, ale już przynajmniej potrafi się sam koksać w miarę. Dodatkowo jeszcze jedna osoba poszła w górę, mianowicie Usalia z dwudziestego pierwszego na dwudziesty piąty. Niewiele, bo niewiele, ale jednak. A tak to chyba... A nie, Zetta jeszcze z dwudziestego pierwszego na dwudziesty trzeci. Troszeczkę idą do przodu, jak widać. Seraphina chyba też wcześniej była na dwudziestym pierwszym, a teraz na dwudziestym drugim. Raspberry akurat dałem kryształy, żeby po prostu podbiły się statystyki. No i tak to zostały tylko pewne postaci, które sobie zrobiłem, żeby je dokoksać na, dla rang i dla nowych klas. Między innymi właśnie jest to e, profesor, który jest już na Sophist, jako że wbiła jeden poziom. Coral Knight, który zamienił się w Onyx Knighta. Coś jeszcze? Co tak to już same po prostu postaci podochodziły. Nawet nie mają niektóre sprzętu, tak jak na przykład Ork. A dobra, bo ja tu pitu pitu, a tu przecież historia nas czeka. Jakaś magiczna. Na Sandcano. Flaming, Flaming Balance Beam. Ojoj. Nie brzmi to zbyt dobrze. Ale zobaczmy. Ja wiem, że się będę żarbatona.
Is something wrong, Kilia?
<laughs> Oczywiście Usalia myśli o kary.
I can't imagine
Goldion losing to Void Dark so easily. But if he lost, it must have been because of that old scar.
Oj, to przez ciebie, Kilia, nie bój się.
If that's the case, don't think I can look Goldion in the eye.
Mhm. Spokojnie, nie ma, nie bój dupy.
Bro, you're such an idiot.
Mm. Haha.
Man, you're such a meanie, bro.
Zeroken, ty jesteś dopiero.
You're supposed to let my hard-boiled fist hit you, realize you're letting your past control you, and then change after shedding a tear.
A. Zeroken chyba za dużo anime się naoglądał.
Really? Sorry.
<laughs>
Don't apologize. You're a demon. You're embarrassing me.
O rany.
Thank you for your kindness, but no matter what I try, escape my
Nie możesz uciec od, od przyszłości. Możesz!
Sir Kilia, why does Mao so much?
Jest taka dobra piosenka dla ciebie. Zabij się, zabij się, zabij się, zabij się. Nie będę kończyć, bo lepiej nie.
Is it possible that you're still hiding something from us?
Bo jednak Kilia jest lubiany, więc nie powiem, że nikt go nie lubi. O! Grzybczoki przyszły. Wait. Ta mapa jest... Okej. Matango. Matangi same. Tu są Mischief. O, nasz imp też jest Mischief. A ten jest Ork Captain. My mamy zwykłego orka. Albo Petit Ork się to zwie? Zaraz sprawdzę. Petit Ork. A, dobra. Valvi na start, of course. Flonę z tyłu na razie. Priere trochę do przodu. W sumie? O. Tak będzie ok. Chociaż tak naprawdę ja Magnusa powinienem wysłać naprzód. No już mniejsza o to. Pram. Będziesz z tyłu ich tukła. I Sapphire, o. Przed Priere. Chociaż to Priere jest bardziej tankująca niż mm, ta. Niż Sapphire to jednak. No zdecydowanie. Ponad tysiąc więcej H P. E, czemu one uciekają? Nie podoba mi się ta strategia ich. Dobra. Sapphire, bo widać, że to będzie pułapka i oni teraz wszyscy się nas rzucą na środek. Dlatego Sapphire pójdzie naprzód jako przynęta. Jak Daphne w Scooby-Doo. Rosalind do przodu. Właśnie, czy ktoś oberwał od Pram? O, jest, jeden oberwał. Prawie umarł. Prawie jednak robi wielką różnicę. Mm, dobra. A właśnie, jeszcze w sumie Christo może wyjść. I Cecily tak samo. Bo Cecily ma fajnego skilla teraz.
Here I go.
O tak, teraz wszyscy będą mnie nawalać. No, spodziewałem się, że więcej oberwę. Znaczy nie, żebym narzekał czy coś, prawda? Prinny Parade. Nie, najpierw musi... Ło, ale ten Mega Heal ma już zasięg. A, i od razu level up, okej. O, dobra. Zacznijmy od tego, że Priere pójdzie naprzód. E, Priere, e, Holy Breaker działa... Dobra, tak. Jest idealnie wręcz. Uwielbiam patrzeć na tego skilla. Nie wiem, czemu jakoś tak mnie uspokaja. Zwłaszcza ta ostatnia poza Priere. Tada! I poszło. Dwóch z głowy. Sapphire, moja droga. Właśnie, jaki twój nowy skill ma zasięg? To byśmy go od razu... Aha, on tylko na jedną osobę. A to może w sumie na Impa? Tego? O, jesteś w stanie go zabić. Nie jesteś. A z czego korzysta ten skill? Powiedzcie wy mnie. Z ataku. A ty masz jaki atak? pięćset pięćdziesiąt cztery. No... W porównaniu z Magnusem, jego siedemset, to to jest różnica spora.
Sardines!
Użyjmy Tyranta. W sumie u Valviego.
Listen while I play you a night.
Bo chyba nie, nie wiem, czy patrzyłem, czy nie, jak wygląda jego Bloodsting. Chętnie sprawdzę. O, i to jest piękny skill. Podoba mi się bardzo. Bo jak pierwszy raz zacząłem tego skilla, stwierdziłem, że e, to, na czym jeździ Sapphire, wygląda trochę jak Zeshen albo Zamazenta z ósmej generacji Pokemonów. O! Co to? Hipnoty... Miałem pytać, czy to hipnotyzuje, ale chyba nie. Ojoj. Ojoj.
That's all? Pitiful.
Ale ober... Za ile on się wyleczył? O kurde, dobra. Mm. Sapphire Crest Roses, jest. O, jak słabo, słabo bije, ale... No, co, co ty masz? Hit pięćset sześćdziesiąt pięć, speed czterysta pięćdziesiąt dwa, a to korzysta z speeda i hita, oczywiście. Matko moja, trzeba ich ulepszyć jakoś. Muszą mieć zdecydowanie większe statystyki ze wszystkiego. Ale niech będzie. Ten atak też jest na tyle piękny, że mogę wybaczyć. Hmm. Znaczy, że on nie jest uroczy, zwłaszcza ta dziurka i teraz takie... Pdziu.
Oj, oj. Ale to mało zrobiło?
Here I go.
No przepraszam, już ten imp jest... On mi level zabrał. Dobra, skończymy to. Pozwólcie, że użyję Tyrant Sweep. Pozbędę się trzech naraz. Tada! Tak się to robi. Magnus, a właśnie, bo ty masz Giant Body Slam. A, tylko tutaj to, to działa w ten sposób, bo ja widziałem to tylko w wersji tej gigantycznej. E, nie jesteś w stanie tylko, nie jesteś w stanie tylko dorzucić tam. Mm. Właśnie, my może Pram użyjemy do przodu. Uuu, a tego jeszcze... A, to jest nowy skill dla Impa. Dobrze wiedzieć. Wygląda sobie całkiem fajnie. To jest głupie, czemu one zdobywają level, a ja nie? Czuję się zniesmaczony ich postawą. O, Mind Shard. O. Czemu mnie to... A, bo... Ja zły klawisz klikam. Pram tu. Gdzie masz ją rzucić? Do Sicily najdalej. Sicily, czy ty jesteś w stanie ją dorzucić? Okej. Mm. Do Magnusa. Mm. Chwila, muszę sprawdzić, na jakie dokładnie Pram ma zasięg tego skilla. Jedna kratka, jedną kratkę omija, ojoj. Mm. <laughs> To teraz jak to zrobić? Rzucę nią tu i da mi to nic. Chyba że jakimś cudem możemy pozbyć się tych earringów. O! Dobry pomysł. Na pewno są nam wdzięczne z tego powodu, że się ich pozbywamy. No ale niestety, no, przeszkadzają mi, ja chcę pokazać nowego skilla Pram. Aha, umarłeś.
If you leave it to me,
Boże, Pram prawie sama sprawiła, że nie pokazała swojego skilla. Ice Mirror, Mirror, jest! Mamy to.
Czyż to nie jest piękny skill? Niszczy wszystko i wszystkich. Mua. Magnifique po prostu. Magnifique. Spirit Shard i level jeszcze do Pram. Tylko się cieszyć. dwadzieścia pięć tysięcy. Nie jest źle. O, Priere level. Ale wolałbym troszeczkę więcej hajsu dostać.
Hmm.
Kilia,
Tak, Kilia, pokaż co tam potrafisz, jeszcze nam powiesz ciekawego.
What happened? You had a curry?
I would like to eat some curry, but I'm more worried about you.
O,
Hmm. For a child to worry about me, I have failed as an adult.
martwi się o nas. Wcale to nie jest tak, że zawiodłeś jako dorosły.
When it comes to worrying about the person who saved your life, it doesn't matter who's a child or an adult, Plip.
O, to jesteś urocza.
You're right. I'm sorry for treating you like a kid.
No Kilia, ona jest dzieckiem, może ją traktować jak dziecko.
Still dwelling on your history with Goldion.
You're right. But what's that got to do with you?
I'm the same way.
Mhm.
Why do we constantly drag our past behind us?
O.
That's not a question I can answer.
Ciągniecie ze sobą przeszłość, bo jesteście ten, głupi, rozpamiętujecie wszystko.
I can say this. I'm only still alive because I have been dragging my past behind me. If I can defeat Void Dark.
Aha, czyli to, że <clears throat> rozpamiętujesz przeszłość, przez to jest...
Still alive because you've been dragging your past along.
Jeszcze żyjesz?
I'm the same, Plip. If not for the sake of getting revenge for my parents, I would probably have died from despair by now.
Mhm.
Can revenge be the only reason for someone to live?
Boże, Usalia taka niby dorosła.
I'm not so sure about that.
Hmm. I'm not so sure I should be talking to a child about this.
Znowu traktujesz ją jak dziecko.
Ah! You're treating me like a child again, Plip!
<laughs> Kilia. <clears throat> Po prostu on jest niereformowalny. I jest event, a najpierw...
Let's fix you up.
Okej. Christo. Jesteś najbliżej, więc do ciebie przyjdę. Wiesz, Zero tam gdzieś chyba łaził. Mm. Jak Usalia teraz pięknie tłumaczy, dlaczego zosta- została przeklęta. O! Zero, dobrze się czujesz? <laughs> Mnie też przestraszył. <clears throat> O, czyżby on się raczej rozczulił, a nie przestraszył? <laughs> Chusteczkę? O. Ciężko wierzyć, że są demonami. Nie dziwię się. Sam bym w to nie uwierzył, gdyby nie to, że wiem, że są demonami. Znaczy, Christo nie jest, ale nieważne. Znaczy, my jeszcze nie wiemy, że Christo nie jest demonem, ale to widać po nim, tak? Po tym, jak się zachowuje, jak mówi.
Nie chcesz wiedzieć. Brzmi jak ja codziennie rano, kiedy mnie budzą. A później robię kła i robię się, stra- się bardzo straszna. Brzmi jak mój pies. Okej. Czy Usa jest mną rano z moim psem? Codziennie. Gła? Nie gła, to gła. <laughs> Okej. O. O. <laughs> Jak Usalia pięknie tłumaczy. Może trzeba mu pokazać, jak to działa. Jak ją jeszcze po głowie kła- O. Mm. Zajmowanie się Usalią to jak zajmowanie się małym zwierzęciem. Czuję się troszeczkę dziwnie uczestnicząc w tej rozmowie. Oj, nie tak. Dobra, ale zróbmy badania. Kolejne. Yy, chociaż może lepiej nie. <clears throat> Z drugiej strony muszę koksać postaci, nie mam czasu. Ale jeszcze w sumie nie oglądaliśmy ani razu Chara World. Więc w sumie można by wam pokazać, jak to działa. Zwłaszcza, że to się przyda. Train. Dobra, dobra, nie trzeba, ja to wiem. Drum down. Na poziomie demon, myślę. Dobra. Jak nie będę czegoś nie wiedział, to sobie przeczytam na internecie, nie musisz mnie uczyć. Od tego są tutoriale. Dobra, dobra. To jest takie jakby gra... Mm. O, healing. No. E, to jest gra na zasadzie e, planszówki. Właśnie mam dwadzieścia tur, żeby przejść całą planszę. Plansza się kończy. O, tu jest jakiś przeciwnik. Tamto, tamto, siamto i... Tu jest koniec. Tutaj musimy dojść w przeciągu dwudziestu tur. Wydaje się to teraz troszeczkę dziwne, ale da się to zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra niespodzianka, co mamy? O, on może mnie troszeczkę przenieść. Dwa. To u mnie te połóż w sumie. Atak up.
A, tylko to działa chyba ogólnie na całą naszą tą postać. Już dobrze pamiętam. O. Aha. Trzy. No i rozwalone pudełko. Dwa, trzy. Uuu. O. W sumie przydatne to było. To trzeba przyznać. A tu? Geo Hell. Wait, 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 wait. Co, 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 że jak? Nie wiem. Nie pamiętam już, jak to działa w takim razie.
Boing!
Znowu leczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Albo tędy w sumie.
Hmm.
O! I jeszcze dodatkowy ruch.
Can I have something too?
Oj. Coś złego może się stać, nie podoba mi się to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Yes!
O, sklep. Sklep, Boże, e, skarb. O, o. Straciłem mana, a w sumie to nie jest aż takie złe. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj.
Meow.
Nie! O, okradł mnie. Zbączeniec jeden. Dobra. Wygrałem. Trzy, dwa. Tędy.
Hey!
Aż sobie mogę na tego królika.
Can I have something too?
<clears throat> I? Co nie wiem, co się stanie. Dwa, trzy, cztery.
I'll do my best!
Dobra, rozwalmy go. Pięć. W sumie sześć.
Can I have something too?
Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Yes!
O i znowu hajs, to mi się podoba. Raz, dwa, trzy, cztery. No kurde, dajcie mi trójkę. Czwórka. Raz, dwa. Aha, tak czy siak pójdę na coś złego.
Well.
No to mnie okradli.
How weak.
Dwa, trzy. Dobra, walić to. Idziemy na koniec. <clears throat> Przepraszam. O. I teraz dadzą mi nagrodę. Właśnie. Możemy wybrać sobie jedno. Możemy... Co to robi?
Weak.
Uh, you don't have any... A, możemy szerować jakieś skille. Możemy nauczyć nowej abilitki. Uh, możemy zwiększyć sobie movement o jeden, co nam się bardzo przyda. Możemy jakąś zdolność tutaj o. Sobie ulepszyć.
How weak.
A, nie mogę żadną abilitką się ten. A co to jest? Nie chcemy zwiększyć na razie miejsca na abilitki. Chcemy... Z...
Is that all?
O. Zwiększymy sobie movement, bo w sumie po to to robiłem. Uuu, i nauczyłem się w takim razie nowego tego. <clears throat> Jak to się nazywa? Nowej abilitki. O. No i na tym w sumie polega całe to Chara World. <clears throat> Kurde, bele. No a dzięki temu nasz Drumdown e, potrafi podróżować o jeden panel dalej. Już to nie są trzy, miejsc, trzy miejsca, tylko cztery. Co w sumie moim zdaniem dobrze nam zrobi. Przy... Uuu, już prawie drugą, drugi poziom klasy ma. Bądźmy szczerzy, że dalsza podróż się przyda, zwłaszcza że on jest silny, ale no, nie nadrabia jakoś za bardzo tym, że jest daleko posuwającą się postacią. Nie wiem, jak to chciałem nawet ubrać słowa, że to ładnie brzmiało. To nie mogło ładnie brzmieć. Nieważne. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać swoją łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Uff. Dobra, w następnym odcinku przejdziemy kolejną mapę z Sandanako. <clears throat> Jakoś tak się to nazywało? Chyba tak. A ja w tym między odcinkami postaram się jeszcze troszkę podkoksać naszych postaci. Może Emizel do nas dołączy, może ktoś jeszcze inny. Zastanawiam się w sumie nad w sumie Artinę, czy na pewno podkoksam. Yy, Emizela i zastanawiam się może nad Zerokenem albo Adel. Bo tych z końca tak średnio mi się chce na razie. Zwłaszcza, chociaż nie, Desco jeszcze mogę trochę podkoksać. Może się przydać. Dobra, a tak w tym razie na razie cóż. Niech moc wielkiego Chara Worlda, w którym możemy się nauczyć nowych rzeczy, zawsze będzie z wami. A ja żegnam cieplutko.